Mamy tutaj silnik klienta, który przyjechał do nas z powodu ciężkiego odpalania na ciepłym silniku i w momencie, kiedy był całkowicie rozgrzany, silnik po prostu zaczynał mocno kopcić. Jest to silnik LRA. Jak widać, silnik już był kiedyś rozbierany. Zobaczymy, co tam jest w środku. I tyle.
Mamy tutaj Mazda RX 8, rejestracja LRA. Dokonamy pomiaru kompresji. Póki co cylinder pierwszy. Na pierwszym cylindrze 6,2, 7,0, 4,3. Więc już widać, że coś tu się zadziało. Przechodzimy do pomiaru na cylindrze drugim. Jeszcze tylko sprawdzę przebieg 75 269 km. No i zaczynamy robić pomiar kompresji na cylindrze drugim. 6,6, 6,5, 5,9. Więc tu już widać, że też powoli coś się zaczyna dziać. Kontynuacja demontażu silnika Mazda RX 8, rejestracja LRA. No i wyciągamy silnik. Zaraz pokażemy ciekawą rzecz. Znaczy najpierw sobie w sumie oznaczymy silniczek. No a teraz O, jak pięknie z silikonem uszczelniona miska i... Nawet nie wiem, jak to określić.
Aparat mamy już na statywie, a więc możemy nagrywać, nic się nie będzie trzęsło. Rozpoczynamy. Zaczniemy od zwalenia tak naprawdę miski olejowej i dekla przedniego. Zobaczymy, czy nie ma jakichś opiłków i będziemy po kolei rozkręcali.
Sznurówkę wezmę, się wywalę zaraz.
Ściągamy miskę, patrzymy, czy nie ma opiłków.
Mi się farba podrywała na niej?
Jak widać, opiłków tutaj nie mamy, ale poodchodziła farba trochę od miski. To nie jest jakiś problem. Rozkręcamy dalej. Przód silnika mamy zdemontowany. Zdejmiemy zaraz napęd pompy olejowej i przeciwwagę odwrócimy.
A się zassała?
Musisz puknąć łyżeczką, jak spróbuję, bo
Odbiję sobie najpierw śrubę i zaraz.
odkręcę śrubę powoli. Często i gęsto te zębatki blokują się, jak jest nieraz coś za mocno skręcane. Jak widać, ta zębatka powinna tak naprawdę bardzo lekko zejść nam palcami. Tutaj się blokuje, trzeba użyć do niej większej siły. Tak naprawdę nie chce wyjść. Nie wiadomo czemu, powinno to bardzo lekko wyjść, no ale niestety tym razem jest jakiś problem.
Co?
O, zeszła bardzo ciężko, a więc mamy tutaj jakiś problem. Później go zdiagnozujemy. Ściągaj dalej. O.
Właśnie tak powinna zejść.
Właśnie tak lekko powinno to zejść, no ale delikatny problem. Nic się nie stało tak naprawdę. Silnik miał problem też z olejem, który dostawał się do filtra w bardzo dużej ilości. Po prostu wypluwało go przez odmę. Musimy zobaczyć, co się stało. Podejrzewamy, że prawdopodobnie coś z płytami bocznymi. Wszystkie śruby mamy rozkręcone, więc chwileczkę se sprzątniemy na stoliku. I zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda w środku. Powinien lekko się rozejść. O, no i dobra. Dawaj do góry, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, widzimy, że coś tutaj było robione. Silnik mamy złożony na częściach Atkinsa. Tak to wygląda. Pokaż tutaj bliżej do kamery, jak to wygląda ta płyta. Tu możemy ją przetrzeć. Widać, ta płyta jest dosyć mocno już zrysowana. Wszędzie tutaj ma jakieś ryski. A więc tutaj coś już się na niej zadziało. Podejrzewam, że te płyty były po jakiegoś typu szlifa, bo to nie jest oryginalna powierzchnia i dlatego one też, o, tutaj mamy dosyć mocny wżer. Dlatego też tutaj ten silnik mógł brać po prostu olej, tak? Dobra, rozbieramy dalej. Trójkąciki, wszystko powyciągaj, najpierw te małe. Tutaj pokażemy to z bliska. Nie wiem, czy to jest widać. Tutaj mamy nie do końca chyba rozciśnięty silikon. Są takie dziwne ślady, jakby nie był za mocno skręcony. Zaraz rozbierzemy, zobaczymy, jak to wygląda dalej.
Zobaczymy teraz, jak wygląda cylinder. Weź do góry, by nie powypadały te pierścienie. O. Przetrzyj cylinder, zobaczymy, jak on wygląda. Tak naprawdę cylinder cały się świeci. Możemy go obrócić. On tutaj widać, jak wygląda. Tutaj już są pojawiające się bardzo mocno z tej strony. Odwróć, odwróć. Tak oprócz światło, żeby było widać. Te słynne ząbki, które się tu pojawiają, to tutaj są już w tym miejscu. A więc ten cylinder w dosyć ładnym stanie jest. No ale niestety on już nie generował też dobrej kompresji. Zobaczymy, jak to wygląda dalej. Widać, środkowa płyta wygląda na płytę, która była nieszlifowana, oryginałem była. Teraz pokażemy to na filmie, jak to wygląda ze zbliżone. Teraz go rozbierzemy. Dobra, młody, ściągaj to. Przekręć wał na wprost, wykręć tulejki. Tulejki obydwie wyjąłeś już?
Nie, stąd jeszcze nie wyciągałem.
No to wyciągnij je i zobaczymy, jak to wygląda. Do góry. Zobaczymy, jak wygląda druga połówka. Do góry przekręć. Uważaj na pierścienie, żeby nie pogubić. Dobra. Odkleiło się.
Jeszcze jest.
Mamy drugą część silnika. Możesz przetrzeć. Zobaczymy, jak wygląda płyta. O, już są już
Wygodnie będzie.
ślady zużycia dosyć widoczne. Teraz położymy na stole, zrobimy zbliżenia z bliska, jak to wygląda i co tutaj się stało. Mamy cylinder drugi, teraz rozbierzemy, zobaczymy, jak to wygląda. Wyciągaj te trójkąciki, żeby nie powystrzeliwały. Dobra, możesz wyjąć wał. Przetrzyj go szmatką, zobaczymy, czy on jest cały. Może coś z niego się uratuje.
Drugi cylinder też się świeci. Ma te ząbki, czy odwróć go? O, ten już jest bardzo świecący. Odwróć go 180 stopni. O, widać, jak on jest wyślizgany. Tutaj ma takie wyząbkowane i bardzo śliskie, a więc ten cylinder też się nie nadaje.
No też na przybliżenie będzie pokazane.
Na przybliżeniu pokażemy. Postaw go obok tamtego i będziemy. Dobra, zdejmij rotor.
<laughs> Uwielbiam ten twój dzwonek.
Krowa. Jak widać na drugiej płycie, może tego nie jest widać dokładnie na filmie, ale też była płyta po szlifach, środkowa jest oryginalna. Teraz położymy to wszystko na stolik i Wam pokażemy, o co tutaj chodzi i dlaczego tutaj się coś działo. Będziemy mogli to pokazać na zasadzie też rotora jednego, jak wygląda. Jeden jest w nagarze, drugi cały praktycznie w ogóle go nie ma. Po prostu olej, który dostawał się do komory spalania, wypłukiwał go, tak? Zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda z przybliżenia. Dobra, weź go tak cały na stole porozkładaj ładnie, żeby można było to wszystko pokazać. Przytrzemy szmatką i pokażemy.
Nie wspomniałeś o portingach.
Ach, że porting był wykonany, to nie świadczy, że coś mogło być źle. Teraz pokażemy, jak to wszystko wygląda z bliska. Jak widać, już silnik mamy rozkręcony, a więc tak, co powiemy? Jak widać, cylindry są bardzo wyślizgane, mają takie już ząbki dosyć mocno wystopniowane, a więc te cylindry, no jeszcze chwilkę myślę, żeby pochodziły i ten silnik też by zaczął coraz gorzej pracować. Na ciepłym silniku on ciutkę gorzej palił, ale nie to było problemem. Pokażemy tutaj dalej. Pokaż rotor tamten. Takim efektem, który się rzuca w oko, mamy ten rotor pierwszy. Widać, że on jest w sadzy, w nagarze, jest stosunkowo jakby pracował, wygląda. Na drugim rotorze, pokaż go z boku, widzimy, że jest cały wyślizgany, jakieś kawałki elementów dostawały się już do komory spalania. Przyczyną złego działania jednego cylindra było pęknięcie pierścienia bocznego.
Jak widać, jest przypalony, pęknięty. Coś musiało po prostu oddać. Pierścień sobie pękł, no i niestety nie chciało pracować.
W tym miejscu widać.
No jest widać tutaj, jak jest tak samo osmalone. Pokaż go z boku. Tutaj wszędzie mamy czysto. Tutaj mamy osmolone przy pierścieniu, gdzie się dostawało. Kolejną rzecz, którą zniszczona mamy, jest to płyta. Jak widać, jest cała porysowana. Płyta była kiedyś zrobiona, na niej były po prostu szlify i to też się pewnie trochę osłabiło. Drugą płytę mamy też po szlifach. Ona też jest widać już bardzo mocno zrysowana, a więc tej płyty się nie da wykorzystać. Mamy tutaj jeszcze zrobioną płytę środkową, która nie była po szlifie, ponieważ to są znaczne takie elementy, tak jak tutaj widzimy, silnik się świeci, cały w koło, a ta płyta jest po prostu ubrudzona od starego cylindra. W tym silniku należało było po prostu spakować wiaderko i wyrzucić, zastąpić drugim, ponieważ no już trzeci raz nie będziemy naprawiali tego silnika, a jak widać jakość tych wszystkich elementów, które mamy tutaj na stoliku, już jest bardzo słaba. Pewnie klient miałby problem po jakimś czasie znowu z tym, a więc po prostu wał też mamy, leży na tym.
A jeszcze wał.
Możemy pokazać, tutaj są takie, to jest nie na wale, z tego ciężko uchwycić, wiesz, są po prostu ryski takie wzdłużne, a więc to też będzie uszkadzało go. Tak naprawdę ten silnik no, chodził do ostatniej chwili, przy wyższych obrotach po prostu zaczynał kopcić. To kopcenie było wiadomo, mamy uszkodzony rotor, który nam porysował płytę, kompresja dostawała się do lotu razem z olejem. W tym momencie silnik zaczynał dymić, tracił na chwilę cios. No, po jakiejś chwili znowu normalnie jechał. No ale wiadomo było, silnik trzeba było rozebrać, zdiagnozować, a więc tak to wygląda. Jeszcze zauważyliśmy taką dziwną rzecz przy rozkręceniu tego silnika. Tutaj mamy takie straszne ilości czarnego szyfu, które powychodziły. To jest tutaj pozgniatane. Zobaczcie, widzicie, to jakby jest na rancie, tego jest bardzo dużo. Myślę, że to mogło spowodować, że ten silnik nie był idealnie dociśnięty, bo zazwyczaj takich elementów nigdzie w koło czarnych nie ma. Wygląda to tak dziwnie, ale to nie powodowało praktycznie nic w pracy silnika, ale tak to wygląda. Jeszcze chcieliśmy Wam pokazać, bo nie dopowiedzieliśmy. Mamy silnik po portingu. W płycie przedniej i tylniej jest wykonany porting, a płyta środkowa jest całkowicie seryjna, a więc tak to wygląda.